Ja witam Was na moim kanale ponownie i zapraszam na nowy filmik z firmą Rimmel. I dzisiaj skupmy się tylko i wyłącznie na makijażu twarzy. Jak wiecie, oczy i brwi mam zrobione, na twarzy mam kompletnie, kompletnie po prostu nic. I dzisiaj pokażę Wam nowe podkłady, które wyszły niedawno do sprzedaży. I to są podkłady w takim słoiczku, bardziej w musie. Wyglądają one w ten sposób. One nazywają się Fresher Skin. Nie wiem, czy widziałyście już te podkłady na przykład w Rossmannie. Ja dostałam do przetestowania cztery kolory. Oczywiście zaraz pokażę Wam te kolory wszystkie, jak one wyglądają. Ja użyję sobie chyba ten najjaśniejszy, tak mi się wydaje, że będzie dla mnie odpowiedni. I to ma być podkład, który jest na co dzień, jest bardzo lekki, ma nakładać się szybko, krycie ma być takie, powiedziałabym, dzienne. I jeszcze jest, jeszcze jest jedna fajna sprawa, ponieważ przy zakupie każdego podkładu do dziesiątego kwietnia dostaniecie dodatkowo do niego po prostu gąbeczkę do jego nałożenia. I ja dzisiaj również tą gąbeczkę przetestuję, zobaczę, jak ona się sprawdza, chociaż powiem szczerze, że mam duże obawy co do tej gąbki, bo ona jest bardzo twarda. Mimo że ją zmoczyłam, ona nie powiększyła swojej jakby, swojej, no nie zwiększyła się objętościowo, nie zmiękła również, więc jestem bardzo ciekawa, jak ona sobie da radę z tym podkładem. On, ten podkład jest dość lekki, zobaczymy, jakie będzie krycie, jaka będzie trwałość i jakie przede wszystkim, przede wszystkim będą kolory tych podkładów. I jak widzicie, tutaj cztery podkłady, cztery kolory tych podkładów. Pierwszy z nich to jest sto i to jest Ivory, sto trzy True Ivory, dwieście Soft Beige i trzysta Sand. Kolorem, który ja używam, to było sto trzy True Ivory i to jest po prostu podkład w słoiczku. Tutaj macie oczywiście taką zaślepkę, która Wam chroni podkład. Podkład wygląda w ten sposób, on ma żółte tony i jest w formie takiego musu, więc jak najbardziej na co dzień nadaje się idealnie. Teraz pokażę Wam resztę kolorów, które dostałam. I teraz musicie zobaczyć zestawienie wszystkich czterech kolorów razem. Ja użyję sobie chyba dzisiaj tego podkładu w kolorze True Ivory, czyli sto trzy. No i nałożę go oczywiście tą gąbką na moją twarz. I ja zrobię sobie tak, że nałożę sobie ten podkład na moją rękę, w sensie na dłoń, i następnie tą gąbeczką sobie z tej ręki podkład ściągnę. Także zaczynam. Jestem bardzo ciekawa tych podkładów, jeszcze ich nie używałam, więc zobaczymy, jak one się sprawdzą. One mają formę takiego delikatnego, delikatnego musu, więc jestem ciekawa. Już widzę, że są bardzo, ale to bardzo lekkie te podkłady, bardzo, bardzo dużo w nich wody, także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ta gąbeczka, jak widzicie, jest taka ścięta i ja nałożę sobie na razie ten podkład tą stroną. Ona jest oczywiście delikatnie zwilżona, więc powinno być w porządku.
Ale już widzę, że nakłada się tym ciężko. Spróbuję tą drugą stroną. Kolor jest na pewno dla mnie odpowiedni. Nie jest ani za jasny, ani za ciemny. Krycie, tak jak powiedziałam, jest no nie za mocne. Jeśli macie idealną skórę bez żadnych wyprysków, to, to jak najbardziej, ale ja zdecydowanie wolę y, podkłady z większym kryciem, bo ja mam dużo jakby przebarwień, dużo takich niedoskonałości, które mm, po prostu coś tam po sobie pozostawiły. I y, na przykład w tym miejscu tutaj, zobaczcie, widać, że mm, ten podkład nie pokryje nam wszystkiego, ale kolor jest naprawdę bardzo fajny. Ale jak widzicie, już mi się skończył, więc jest też średnio wydajny. Zwłaszcza, że ta gąbka pewnie pochłania tego podkładu więcej dużo niż, niż byśmy to robili na przykład pędzlem czy, czy dłońmi. Nie wiem, na ile ten podkład tak naprawdę może starczyć przy takim szybkim zużyciu, bo naprawdę wydajność przy tej gąbce, nie wiem jak jest przy, przy pędzlu lub przy właśnie dłoniach, tak jak mówiłam. Yy, nie wiem, jak on będzie po prostu się zachowywał i na ile on Wam starczy, ale przy gąbce nie przewiduję jakby długie, długiego jakby długiego życia jego w pojemniczku, po prostu mi się wydaje, że szybko się skończy. Widzę, że pory również są widoczne. No to na pewno nie jest podkład dla osób lubiących mocne krycie i taki efekt jakby skóry z Photoshopa. Zdecydowanie nie. Ok, tak wygląda moja skóra po nałożeniu tego podkładu. Zobaczcie, że właściwie dalej widać nierówności i dalej nie ma takiego krycia, jakiego byśmy się właśnie mogli spodziewać po tym podkładzie. Hmm. Powiem Wam szczerze, że to jest zdecydowanie podkład dla mnie. Zobaczcie na czoło. Ja lubię zdecydowanie mocniejsze krycie i żeby ta twarz była wygładzona. Widzę, że ona w kamerze wygląda delikatnie lepiej niż w rzeczywistości, ponieważ w rzeczywistości mamy mm, właściwie wszystkie te, wszystkie te niedoskonałości, które są na przykład tutaj, one są bardzo widoczne. Ok, ja sobie jeszcze tą twarz moją przypudruję, nałożę korektor pod oczy. Jako pudru użyję również pudru z Rimmel i to jest Match Perfection w kolorze zero zero jeden Transparent. I widzimy się za chwileczkę. Ok, twarz przypudrowana i w tej misji mam również użyć sobie jednej z paletki do konturowania. Właściwie to jest takie bardziej konturowanie z rozświetleniem i to jest paletka od Kate Moss i ja mam w kolorku zero zero jeden Golden Sands i to jest taka trójeczka, gdzie mamy róż, bronzer oraz rozświetlacz i wszystko, wszystkie te produkty są z drobinkami. Jeszcze nie używam, jestem bardzo ciekawa, jak ona po prostu wygląda na twarzy. Także zacznę oczywiście od bronzera i on ma delikatne drobinki, sobie zaraz Wam to pokażę. Mam nadzieję, że na ekranie to widzicie. On się delikatnie mieni, tak jak róż, no i oczywiście rozświetlacz również jest mieniący się. Te paletki są akurat bardzo fajne, one mają ładne odcienie i nadają się spokojnie na dzień, jak i na wieczór, więc, więc w porządku.
Po przypudrowaniu tej twarzy teraz widzę, że troszeczkę ten podkład jakby zwiększył dzięki temu pudrowi swoje krycie i już skóra jest bardziej wyrównana niż była przedtem, więc bardziej mi się dużo podoba teraz moja twarz właśnie z tym pudrem niż z samym podkładem. No i najlepszy, czyli rozświetlacz. Ta paleta jest zdecydowanie taki dzienny i świeży efekt, to jest bardzo fajne. Można bardzo szybko sobie wykonturować twarz przy pomocy właściwie tylko jednego produktu, więc jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. Ok, nałożę sobie coś na usta i zaraz się widzimy z podsumowaniem. Ok, wracam do Was z podsumowaniem i powiem tak, to jest podkład, który ma zdecydowanie krycie mniejsze jak średnie. Jest dla osób, które mają skórę, y, która jest właściwie bez żadnych przebarwień, bez większych wyprysków, więc właściwie skóra praktycznie idealna, która potrzebuje tylko delikatnej korekty kolorytu. I powiem tak, on jest bardzo fajny pod względem takim, że jest mega lekki. Ja w ogóle go nie czuję na twarzy, ja nie czuję, że w ogóle mam cokolwiek nałożone na moją buzię. I czuję, że ta skóra oddycha, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i to jest ogromny plus. Kolor ma również fajny. Ja używałam, przypominam, kolorku sto trzy i to jest True Ivory. I to jest kolor, który jest zdecydowanie jest dla mnie, to jest kolor chyba dla bladziochów, więc, więc jak najbardziej. Druga sprawa to gąbeczka, którą nakładałam ten podkład i dla mnie jest ona yy, po prostu kiepska. Jest mega twarda, po namoczeniu yy, wodą w ogóle nie zwiększa objętości, również nie jest przez to bardziej miękka. Jest cały czas taka sama, jak gdyby jakby była po prostu, gdyby była sucha, więc nie ma to żadnej różnicy, czy ją zmoczycie, czy jej nie zmoczycie. Nakłada się podkład nią ciężko, ponieważ ona jakby stemplując ten, ten podkład, on yy, nie jakby nie wtłacza się nam w skórę, po prostu jakby tak leży na tej skórze, tak po prostu ledwo, ledwo, nie widać, że on w ogóle ma jakby też większe krycie przez tą gąbkę, także dla mnie ta gąbeczka jest po prostu, no nie bardzo. Wolałabym nałożyć ten podkład albo palcami, albo pędzlem, więc to będzie na pewno lepsze, zwłaszcza, że tak jak mówię, ona jest twarda i nieprzyjemnie się jej używa. Ok, dajcie mi znać w komentarzu, czy już macie ten podkład kupiony, czy już go używałyście, czy jesteście w ogóle nim zainteresowane. Dajcie znać oczywiście, co też o tym podkładzie myślicie jakby na mojej skórze, jak on yy, waszym zdaniem wygląda, czy jest warty zakupu, czy też nie, to już jest jakby wasza opinia. Dajcie znać w komentarzu, ja już się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, pa!